Wszystkiego i wszystkiego życzymy najlepszego.
Asiu!
Kochana Asiu.
Ty wiesz, jak jest!
She's a tear in my heart. She's a carver, she's a butcher with a smile. Cut me farther than I've ever been. Than I've ever been. Than I've ever been. Oh, than I've ever been. My heart is my armor. She's the tear in my heart. She's a carver, she's a butcher with a smile. Cut me farther.
Nie muszę nigdzie już biec, a melodie mnie gonią. Wolno odpalam jazz, ważne, że tylko z tobą. Setki złamanych serc, co zaufać się boją. Pomaluj nim spłoną na elektrokolor. Nie muszę nigdzie już biec, a melodie mnie gonią. Wolno odpalam jazz, ważne, że tylko z tobą. Setki złamanych serc, co zaufać się boją. Pomaluj nim spłoną na elektrokolor. A melodie mnie gonią. Wolno odpalam jazz, ważne, że tylko z tobą. Setki złamanych serc, co zaufać się boją. Pomaluj nim spłoną na elektrokolor. Nie muszę nigdzie już biec, a melodie mnie gonią. Wolno odpalam jazz, ważne, że tylko z tobą. Setki złamanych serc, co zaufać się boją. Pomaluj nim spłoną na elektrokolor. Ważne, że tylko z tobą. Setki złamanych serc, co zaufać się boją. Pomaluj nim spłoną na elektrokolor. Nie muszę nigdzie już biec, a melodie mnie gonią. Wolno odpalam jazz, ważne, że tylko z tobą. Setki złamanych serc, co zaufać się boją. Pomaluj nim spłoną na elektrokolor.
Sto lat, sto lat, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam.
Running, don't stop what you're doing, don't stop. Keep on moving, onward and up. Keep moving.
Ty profesjonalny mikrofon. Pierwszy raz w życiu trzymam. Serio? Ty, ja mam parcie na szkło z drugiej strony.
Tak?
Ty, fryz jest dobrze? Poczekaj, tak, to wiesz, no czekaj. Do telewizji musi być... Do telewizji musi być ładnie.
Kochana Asiu, spełnienia wszystkich marzeń, tych najbardziej skrytych, żeby ci było cudownie w życiu i żebyś poznała to, co ci jest przed tobą najlepsze. Nigdy już nic złego, żeby ci nie spotkało.
Amen. No i ja się dołączam do życzeń żony, dołączam, przepraszam.
A przede wszystkim, żebyś znalazła faceta z majątkiem, bo to się opłaca.
Mówi to kobieta z doświadczenia.
Słabego, ale okej.
Żeby wszystko ci się w życiu układało. I tak jak mówiłam, żeby te okulary, co kupiłaś, żeby taki cały twój świat był różowy. <laughs>
Kochana Asiu, wnusiu nasza, co mogę ci życzyć? Wszystkiego co najlepsze. Żeby ci się już w tym końcu tak życie najlepiej, jak najlepiej mogło ułożyć. Przede wszystkim pociechy z dzieciaczków pięknych, dużo zdrowia, no i co, dużo miłości, no nie wiem co, to co sobie pragniesz, żeby ci się spełniło.
Dołączać do tych samych życzeń i dziadek też.
Super impreza, dziękuję, że mnie zaprosiłaś i mam nadzieję, że będziesz zadowolona z prezentów.
Kochana moja chrześnico, moja córeczko druga, życzę Ci wszystkiego najlepszego, spełnienia wszystkich marzeń, żeby Ci się w życiu ułożyło, żebyś w końcu znalazła swoje szczęście, pociechy z dzieci, pociechy z pracy, z przyjaciół, z, z rodziny, wszystkiego, czego sobie życzysz, żeby...
Mam nadzieję, że nie zwariujesz, będziesz mądra następne lata. Życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia, pociechy z dzieci, z mamusi, z Maćka.
Żeby wam się dobrze działo, w dzień leżało, w nocy stało.
Zdrowia, szczęścia, pomarańczy, niech nam... Y...
I Aśka nago tańczy!
Dla Maćka, kochanego, pięknego. I dla Asi dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, dużo radości, dużo miłości i spełnienia najskrytszych marzeń.
Zdrowie w życiu jest najważniejsze, tak. Oby było zdrowie.
Czekaj, od nowa.
Miłość już pewnie masz, znalazłaś, no. O, cześć. Chcesz coś coś powiedzieć? Ja już powiedziałem to.
Ogólnie to Asiu, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, miłości, radości, yy, spełnienia... <laughs> spełnienia marzeń, naprawdę. Wszystkiego dobrego. Życzymy, tak?
I oby, Zdrówko było, tak.
I oby zdrówko było, tak. Witold Tabaka, wydarzenia.
Jesteś wspaniała, życzę ci jak, jak najlepiej samych sukcesów, samego zdrówka dla dzieci i dla ciebie. No, kocham cię i trzymaj się mocno. Asia, kurwa, kocham cię! Co ci dzwonić? Ty wiesz jak jest! Ty wiesz jak jest! Ja to kurwa pod Warszawą
Wytrwałości w dążeniu do postawionych sobie celów, zdrówka, szczęścia, pomyślności. Jak to się mówi, o tym mowa, o tym mowa, o wódce ani słowa, dlatego pijemy twoje zdrowie dzisiaj. Zdrówka!
Słuchaj Asia, zawsze cię nie lubiłem, ale teraz cię kocham. Tak?
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Składam ci, Asiu, ponieważ jesteś bardzo przyjemną koleżanką i bardzo kochaną osobą. Także wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i dla takiej pięknej osoby wszystkiego, co sobie bardzo życzy.
O, y, plus jeden.
<laughs>
Asiu, wszystkiego najlepszego, bądź jak pizza, zawsze ciepła tak. I na cienkim cieście, bo kto by dźwigał y, dodatkowe kilogramy.
My we trójkę chcielibyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia. E, impreza jest no przednia, zajebista. E, dużo miłości, dużo miłości z Łukaszem, wiem, że to nie Łukasz, ale tak mi pasuje. <laughs>
Hej Jasiu, wszystkiego najlepszego, żeby Fordzik jeździł do końca twojego życia, żeby nigdy się nie psuł. Złota strzała, wszystkiego najlepszego. Żebyś zawsze miała lato, bo zima jest okropna.
Wiadomo.
Tak, żebyś, żebyś następny, za rok twoje urodziny były w lato. Serio, tego ci życzę.
Właśnie.
Nienawidzę zimy.
<laughs> Zima jest okrutna. A teraz, odda a teraz oddajemy głos dla głównej prowadzącej. Zapraszamy prowadzącą.
Żebyś miała urodziny w lato, a nie w grudniu.
W środku ciepło, tutaj zimno. Dziękuję.
To mi życzenia.
Wszystkiego najlepszego. Oby zdrowie było. Ta, o...
Ale powiedz, że Asia.
Asiu.
Sto lat, sto lat, pomyślności, niechaj żyje nam Asia!
I żeby takie twoje życie było różowe jak te okulary.
Trzymaj ta się.